Drop it. Drop it.
Dzień dobry. Kolejny odcineczek A D A. W tym wypadku będziemy analizować A D. Proszę Państwa, jak zawsze należy zacząć od spadku. Co będziemy tutaj widzieć? Potencjalną formację trójkąta albo A B C, A B C D E i zjazd. I potem znowu A B C D E I hipotetycznie znowu zjazd w dół. Co byśmy tutaj mieli? Tutaj impuls hipotetycznie odpada. Dobra. Czyli będziemy mieli zjazd raczej flatem, zigzag flat. Ja bym tutaj odstawił coś takiego. Pyk, trójkąt łączący. Prawdopodobnie coś w ten deseń rozwarty. Tak, bardzo często widywane w czym? Albo w, tutaj w odwrotnym kierunku. Żebyśmy mieli A, A, B, C, no albo same A, B, C po prostu z długim E. Tutaj byśmy mieli A, A, B, C i C. Ok. I tu byśmy mieli kolejnego. I tutaj byśmy musieli sprawdzić sobie, czy to nie zrobiło sześćdziesiąt procent, czyli tu będzie prawdopodobnie drugi zigzag. I gdzieś w to miejsce. I teraz, co tutaj jest ciekawego? Ponownie, ca- pamiętajcie, cały rynek jest w krypto bardzo podobny. E, nie wiem, który to był coin ostatnio, Bitcoin Cash chyba z tego B C H. Zaraz zobaczymy, czy to będzie podobna sytuacja jak na Bitcoin Cash. Czy tutaj coś robiliśmy? Nie, tu będzie troszeczkę inna sytuacja. Wracamy do A D Y. Ale co ma A D A tutaj do zaoferowania? Zobaczcie, tutaj są ruchy. Ten pierwszy ruch to jest ewidentny zigzag. Jaki mamy ruch w drugą stronę? Ewidentny zigzag. Jaki mamy ruch tutaj? Hmm? A, B, C. Zaraz sprawdzimy to jeszcze, czy to nie będzie dłuższe. Może być dłuższe, patrzcie, czyli byłoby dotąd. A, tak myślałem, A, B, C, A, B, C i tutaj jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, terminal do tego miejsca. I teraz tak, co mamy tutaj? Czy tu będzie impuls? Hmm, taki impuls jak tutaj musiałby się zacząć, to raczej nie impuls.
Dobra, tu mamy wybicie korekty, to A, B, C, hmm, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. A, B, C, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. No i tu by się zrobiło ciekawa sytuacja. Czy takie coś jest możliwe? A, B, C, trzy, cztery, pięć. Co mamy tutaj? Mówiliśmy A, B, jeden, dwa, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Powiedzmy flat z terminalem i tutaj mamy ponownie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Brawo. Czy tu będzie piątka kolejna? Nie, nie będzie. Dlaczego nie będzie? Ponieważ tutaj ta korekta, tutaj to, prawdopodobnie zaczyna się już tak, zeszła na falę, którą? Pierwszą. Więc co mamy w tym wypadku? Mamy niestety, nie mamy pełnego ruchu impulsowego, mamy pięć, trzy, pięć. pięć, trzy, pięć. Tutaj mamy trzy, trzy, pięć. trzy, trzy, pięć. Tutaj mamy ponownie trzy, trzy, pięć. I teraz liczymy. Pierwsza, druga, trzecia. Jeżeli tu zaczynamy od flata, co będzie? Dalej będzie zjazd flatem. Co mamy tutaj po tej stronie teraz? Tu zaczyna się praktycznie podobnie. Zobaczcie, tu możemy z, z pełną odpowiedzialnością w to miejsce wstrzelić znowu. Tu będzie prawdopodobnie triple, czyli bardziej skomplikowana formacja złożona A B C. Tu znowu A B C D E i A B C. Ok, czyli tak, byśmy mieli powiedzmy stąd kolejny, tam trójkąt i stąd byśmy mieli znowu prawdopodobnie jakiegoś tam flata, tak? I tu wychodzi na to, że tu byśmy mieli, tam byśmy mieli czy A, B, C i no raczej tak, A, B, C, D, E. No ładnie to wychodzi. Dobra, tutaj ten wzrost nas interesuje. Czy tu będzie impulsowy ruch? To jest oś dniowa. I powiedzmy teraz, co moglibyśmy mieć tutaj. Tutaj byśmy musieli narysować A, B, C.
Tutaj pewnie też będzie albo pojedyncza, albo podwójna. Teraz tak, tutaj jest, powiedzmy, byśmy narysowali sobie takiego. I co byśmy tutaj musieli zrobić? Tu prawdopodobnie mogłoby być coś takiego, że tu mamy running flata. Czyli dla nas ewentualnym impulsem byłby ten ruch do góry. To byłby ewentualny impuls. I możemy go sobie jeszcze sprawdzić pod dwoma rzeczami, takimi pomiarem Fibonacci, czy to będzie nam funkcjonować. Czyli wiemy, mamy trzydzieści osiem i teraz tutaj ta fala ma niestety też jeden do jeden i ta ma też jeden do jeden. A więc prawdopodobnie tutaj jest bubu, nie ma, nie będzie <clears throat> impulsu jako takiego. Co możemy tu narysować? A, B, C, A, B, C, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli tu byśmy narysowali sobie przykładowo A, B, C, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, X i A, B, C. Czyli znowu byśmy mieli stąd dotąd, dotąd, tak. To jest niepotrzebne nam. Byśmy mieli co? Też podwójne. Czy, czy to jest zła wiadomość? Zobaczycie, że niekoniecznie. Dobra. Teraz ładnie sobie zrobimy od tego wierzchołka przez tą piątkę i wtedy musimy zrobić od tej fali do tej. Od końca, no, do końca. Dajmy to na niebiesko i zacznijmy rysować A, B, C, D, E. Zobaczcie, ładnie wybiła fala E wtedy. Tak? Ładnie wybiła fala E. Czy to zrobiło wystarczająco dla nas <clears throat> do korekty z tego podwójnego zigzaga? Nie, zrobiło tylko trzydzieści osiem procent. Co tu możemy mieć jeszcze w tym wypadku źle na przykład pomierzone?
Ta jest relatywnie krótka. Byśmy musieli rozważyć tutaj dłuższe E. I to E, jakie mogłoby być, musiałoby zrobić nam sześćdziesiąt dwa procent, bo musi nam wejść po korekcie takiej zygzakowatej, musi nam wejść w sześćdziesiąt dwa procent. Zobaczcie, że ta fala, ta E, ona może zrobić dwa razy, wiecie, z tego trójkąta, czyli na przykład to, co ona tutaj ma, tak jakby zaczyna się, mogłaby zrobić, patrzcie, idealnie praktycznie pasuje nam wybicie. Co jeszcze może nam tutaj wejść? Czy możemy zrobić tutaj A, B, C z tym trójkątem? No niekoniecznie. Słabo to będzie wyglądać. Jeżeli tu będzie trójkąt, musimy, musimy go w jakiś sposób wybić do góry. Jeszcze jedna możliwość, że tu mógłby być impuls, ale ten impuls strasznie słabo tutaj pasuje. Impuls, żeby teoretycznie niby tak można było narysować, ale tej pierwszej fali tutaj nie widać za bardzo. jeden, dwa, trzy, korekta zeszła. To bardziej idzie zygzakami wszystko na tym, na adzie. I tu, gdzie możemy ewentualnie jeszcze popełnić błąd, tylko że tutaj mamy też zigzag, nie mamy impulsu. Bo moglibyśmy mieć dopiero tutaj falę A, B, C, D, E. Ale raczej to tak nie wygląda. Zobaczmy jeszcze teraz tak. Dla potwierdzenia ten spadek zrobił prawie osiemdziesiąt procent. I tu też schodzimy zygzakami. Widzimy, że te wszystkie szczyty mają pokrycie w sobie takie drugie. I teraz co możemy tutaj się spodziewać? Tutaj widzimy też prawdopodobnie A B C, a nie impuls, bo korekty naszły na siebie. Ok. Tutaj mamy też zejście takie bardziej zygzakowe. Wszystko idzie zygzakami. Nawet tutaj jest zygzak. Ale dobra, powiedzmy, żebyśmy mieli, roz-, rozważymy takie coś. To tu będziemy mieli flata. Ok. Teraz tego flata spróbujemy zmierzyć w drugą stronę.
Dokąd mamy zasięg? Za krótko. Czyli <clears throat> tutaj bardziej jeszcze bym oscylował, że na A D zie moglibyśmy zrobić coś takiego. Zobaczcie, tu już wybiliśmy sześćdziesiąt procent. I tutaj będziemy mieli im-, ruch impulsowy, póki co. W tym miejscu dolnym. Ok. Tu mamy ładny impuls. dwa, jeden, dwa, trzy, cztery i powiedzmy tam pięć, pięć, cztery i tu, no tak, i będzie piątka. jeden, dwa, trzy, cztery i na przykład strzała na ten. Zobaczcie, gdzie mam pokrywa się z flata, tak? Ten pomiar pokrywa nam się z dwa, trzy, osiem, dwa. Tutaj. Ok? I to nawet to mogłoby być też po prostu A, B. Jeżeli dojdziemy do tego miejsca, to będziemy musieli sobie narysować prawdopodobnie flata takiego. Ja rysuję teraz bardzo optymistycznie, ok? Potem musielibyśmy mieć zejście stąd tutaj, bo musimy się liczyć z tym, że bidon i ether może się sypać, czyli dzisiaj jeszcze może być pompka, tak? sześćdziesiąt procent zrobiliśmy, to uważajcie, bo to może być koniec, może być jeszcze poderwanie. Byśmy zeszli tutaj i wtedy mamy A, B i ewentualnie to nasze duże C, A, może to szybko nawet iść, nie? B i wtedy C byśmy zrobili sobie wyżej, tak? Po trzydzieści dwa procent. I wtedy co nam wychodzi? Wychodziłby nam duży trójkąt taki. To sobie usuniemy te fiby i to by była nasza fala E. Ok. Tu nawet ładny poziom, kiedyś wcześniej coś rysowałem. I byśmy mieli co? Tutaj byśmy mieli trójkąta. Wtedy wypełniłaby nam się fala B.
Wtedy możemy mieć zejście spod tą jakby linię trendu tutaj, tak? A, B, C, D, E. Dużo na E. Zejście i wtedy to by była nasza fala C i ona może wtedy wrócić jakby do środka trójkąta, czyli zakładalibyśmy, że taki optymalny poziom dla niej byłby tutaj, potem zejście z tej fali E. To już jest mega optymizm. Ok. Nawet dobrze by było, jakbyśmy schodzili terminalem, że te fale by się zygzakami schodziły. Byśmy gdzieś w to miejsce sobie zeszli. Tu jest ładne Z Z B wtedy. I co mamy w takiej sytuacji? Mamy A, B, C i uciekamy do góry, bo tutaj jeszcze będzie wtedy co? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, czyli ta formacja, co na niektórych coinach jest, to już mówiłem, Jesse Livermore, tak? I bardziej yy, pesymistyczny scenariusz, jaki może być? Bardziej pesymistyczny, że tu mieliśmy zjazd, a to będzie X w trójkącie. I wtedy tu byśmy zeszli bardzo głęboko na dno wtedy, tak? Dlaczego jest to możliwe? No bo ta A D A tak <clears throat> nie za bardzo łaskocze. Tutaj zrobiła więcej jak dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Tutaj zrobiła prawie. Czy tu byłby impuls? Stąd na pewno nie będzie impulsu. Stąd jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, A, B, C, A, B, C, pięć. No to co będziemy mieli? Trójkę. Tu czwórka zeszła, czyli to tutaj nie będzie takiego pięknego impulsu raczej na, na, na A D zie. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć to jest A B C. Tak? I tu będziemy mieli też A, B. Też ciekawe właśnie. Jeżeli tu by było A, A, B, C, no i wtedy by byłoby C. Byłoby schematem no mega, mega dużym, bo wtedy to, takie coś na A D zie, jeżeli uznamy, że tutaj idziemy po prostu flatem. Mamy jednego flata, to by była nasza fala A, duża. Tu nie narysujecie impulsu. Wtedy to Ten element tu w czasie może być krótszy. Ja mówię schemat, nie patrzcie na to, to jest schematycznie. Jeżeli nie rozciągam fibu, mówię o schemacie działania. To by była nasza fala B wtedy. B. I na tej samej zasadzie, na wydłużeniu Fibonacciego mamy zasięg. Pierwszy macie tylko tak, wybicie szczytów w tym rejonie. Tutaj macie sześć jeden osiem, czyli jeden sześć jeden osiem z, te, z tego wybicia, tak? I taki topowy wtedy zasięg jedenaście dolców na adzie. I to wtedy taki ruch byłby dalej ruchem A, B, C. I to się nazywa Elongated Flat. Na co musicie uważać w tej chwili na adzie? Na zakończenie tej fali. Czy to dalej będzie impuls, dokąd pójdzie i jak będzie wyglądać zawrotka. Czy zawrotka będzie też impulsem, czy może będzie schodzić podobnie tutaj jak ten element. I na adzie z tego raczej byłoby wszystko, tak? Tu raczej powinno wybić trzy osiem dwa. Czy to, tylko to nie musi wybić teraz od razu, nie? No ale taka podwójny flat, raczej A, B, C i dopiero ta ostatnia, dopiero następna mi się wydaje, że będzie po tej cofce tutaj z tego, dopiero następna będzie moim zdaniem takim ruchem naprawdę dobrej, dobrym, impulsowym, wybijającym całą tą formację, ale póki co bardzo bym uważał na tą sekwencję tutaj na niższych osiach trzydziestka, jak się rynek aktualnie będzie zajmował, zachowywał. Póki co no nie, nie ma jakiejś tam większej tragedii. Także ten ruch jest, żeby on został utrzymany, jest najbardziej ważnym ruchem aktualnie na wykresie dla posiadaczy A D A i potem zejście, czyli ten, ten ruch w zależności od gdzie będzie koniec tej fali, musicie sobie przełożyć i tą falę dolną po prostu tą usunąć i wtedy tą sklonować. I może być taka sytuacja, że jeżeli A D A na przykład nie dojdzie wysoko, to ta piątka może wam się skrócić Tak. I wtedy to będzie, zobaczcie, to z automatu wychodzi do podstawy i dopiero stąd ciśniemy do góry.
Godzina osiemnasta.
I to wszystko o A D zie. Dziękuję. Zapraszam do innych filmów. Czy szczegółowo tutaj, jeżeli ktoś gra na, na A D zie, nie wiem, dla mnie to jest mało atrakcyjna A D A. Tak do grania ym, w tygodniu czy miesiącu. Także pod kątem tradingu mało atrakcyjna. Tutaj trzeba mieć po prostu hype na A D zie. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam, wszystkiego dobrego.